Dziś na stole siłowniki do bramy dwuskrzydłowej marki Came, model A T S trzydzieści, do bramy o długości skrzydła do trzech metrów, wagi czterystu kilogramów. Przy okazji naprawy pokażę Wam, jak są zbudowane w środku. Zabiorę jeden siłownik, żeby było łatwiej to pokazać. Rozbiorę je dla Was, żebyście mogli zobaczyć, jak są zbudowane. Obudowa jest aluminiowa, skręcona, skręcona na sześć wkrętów na imbus. Są to bardzo fajne siłowniki, które bardzo cicho chodzą, z tym, że mają moim zdaniem trzy wady fabryczne, które na pewno firma Came zdoła naprawa-, naprawić. Szkoda by było takiego siłownika. Siłowniki są z dwa tysiące dwudziestego roku, z początku. Także to są świeże siłowniki. Ale przyszła zima. Ale przyszła zima i zaczęli dzwonić klienci, że brama im się otworzyła, ale już nie chce się zamknąć. Jakby to było związane z fotokomórkami. Ale to tutaj jest ewidentna wina siłowników. A mianowicie w siłownikach są wy-, zamontowane wyłączniki krańcowe, mechaniczne, które zamarzają. Zdejmiemy górną obudowę. Jak widzicie, jest bardzo duży silnik, bardzo dobrze zrobiony. Jest na dwóch łożyskach. Przekładnia w całości W całości jest wykonana z metalu, co mi się bardzo podoba. Nie widać tu żadnej części plastikowej. Jest bardzo duże łożysko na śrubie pociągowej. Tutaj są przewody, które łączą wyłączniki krańcowe z, ze złączem. I teraz demontujemy obudowę tłoka. Wyciągniemy tłok. I tu mamy pierwszą wadę fabryczną. Zsuwający się pierścień, który naciska wyłączniki krańcowe. Fabrycznie powinien być, znajdować się w tym wyżłobieniu. Ale podczas montażu ktoś źle zamontował. Ale podczas montażu ktoś źle zamontował tuleję, która podczas mrozu lekko chwyta obudowę i siłownik podczas pracy zsuwa ją, co skutkuje złą pracą siłownika i wyłączanie bramy w różnych pozycjach. Zaraz to naprawimy. Dalej rozłożymy siłownik. Jak widzicie, cała przekładnia metalowa. Nie ma elementów plastikowych. Na dwóch tulejach ślizgowych. Bardzo fajnie wykonana. Zabieramy się za wyciągnięcie wyłączników krańcowych. Ukazują się nam wyłączniki krańcowe. Kolejny problem tych wyłączników krańcowych tego siłownika to zamarzające wyłączniki. Brama, gdy jest zamknięta, naciska wyłącznik krańcowy i trzyma go na otwarciu. Gdy rano ktoś otwiera bramę, dalej jest naciśnięta krańcówka, Prze- siłownik przechodzi na drugą krańcówkę, naciska ją i w tym momencie nie można zamknąć bramy. Ja, żeby zapobiec temu, smaruję je smarem P T F E.
Mam nadzieję, że to pomoże. Kolejny problem tych siłowników to zsuwające się wtyczki z wyłączników krańcowych. Podczas regulacji potrafi, podczas montażu i regulacji potrafią wypiąć się krańcówki. W tym momencie jest ta sama sytuacja, jakby zamarzła nam, zamarzł nam wyłącznik krańcowy. Czyli brama się otworzy, ale już nie będzie chciała się zamknąć na przykład w tym momencie. Firma Came, mam nadzieję, że to poprawi, bo to wszystko da się poprawić i będzie naprawdę świetny siłownik tubowy do bram dwuskrzydłowych. Także mamy tu nasmarowane, dociśnięte wsuwki. Teraz zabierzemy się na nałożenie tulei. Zobaczcie, jak jest wykonana przekładnia. Aluminium, łożysko, bardzo duże łożysko, śruba i tutaj tuleja plastikowa. Musi być dosyć długa, żeby wytrzymała duże naprężenia. Nałożymy teraz tą tuleję na swoje miejsce, które nie jest tu, bo widzicie, potrafi spaść. Trzeba rozchylić to i nałożyć na właściwe miejsce. Zobaczcie, teraz nie ma możliwości na zsunięcie się tej tulei. To wszystko jest do poprawy podczas składania siłowników. Na koniec pokażę Wam, jak one cicho chodzą. Podłączę je na krótko. Ale teraz po naprawie możemy je składać.
Uważamy na przewody, które mają wejść w swoje miejsce, jak widzicie. Tak. Idzie ładnie, nic nie ściśnie przewodów. I teraz możecie zobaczyć z bliska. <clears throat> I teraz możecie zobaczyć z bliska, jak jest wykonana, wykonana przekładnia. Dwie mosiężne tuleje. Przekładnia wykonana z aluminium. Tu jest część stalowa. Silnik bardzo duży na dwóch łożyskach. Silnik jest na dwieście trzydzieści woltów. Bardzo fajnie wykonany siłownik. Aby pozbyli się tych problemów. I składamy dalej. Siłownik mamy już skręcony. Teraz podłączę go dla Was krótko i zobaczycie, jak on fajnie cicho chodzi. Oznaczenia w siłownikach Came są praktycznie takie same. W to jest wspólny, V i U to są fazy i tu wiadomo ochrona. W większości instalacji w domach, przy bramach są puszczone złe przewody. Nie ma jak podłączyć ochrony, bo są puszczane przewody trzyżyłowe, a powinny być cztero. Oczywiście do siłowników na dwieście trzydzieści woltów. Mamy wy- wykonane połączenie. Teraz zobaczycie, jak siłownik pracuje.
Podłączę do prądu i siłownik jedzie. Bardzo cicha praca. Siłownik liniowy. Pracuje do wyłącznika krańcowego. I jak widać, dojechał. Teraz odwrócimy kierunki ruchu. Czyli fazę przełączymy pod drugi zacisk. I teraz siłownik nam się schowa. Bardzo kulturalna praca, cicha. Klienci są zadowoleni. Tylko nie w zimę. W zimę dzwonią, że im bramy się otwierają, a nie chcą się zamykać. Liczę na firmę Came, że to naprawią. Także podsumowując, siłowniki są naprawdę fajnie wykonane. Widać, że solidnie jest zrobiona przekładnia, co będzie skutko-, skutkowało długotrwałą pracą, jeśli tylko firma Came poprawi wyłączniki krańcowe, podpięcie ich i tuleję, która popycha wyłączniki krańcowe. Wtedy siłowniki będą działać długo i bezawaryjnie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli będziecie chcieli, żebym więcej siłowników rozbierał, sprawdzał i pokazywał Wam, jak są zbudowane w środku, napiszcie w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji kanału i komentowania. W następnym filmie zaprezentuję dla Was silnik firmy D T M System. Rozbiorę go dla Was. W trakcie nasmaruję i zobaczycie, jak jest zbudowany. Silnik bez wyłączników krańcowych, działa od oporu do oporu, także zobaczycie, jak jest zbudowany. I do zobaczenia.